Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny tutaj u nas na kanale. Dzisiaj taki film em, trochę o dekoracji. Em, będziemy mieć dla Was fajny patent i fajny pomysł na to, co zrobić na dużej, pustej ścianie. E, u nas będzie to akurat, pokażemy Wam zaraz, duża, pusta ściana w korytarzu. E, także mam nadzieję, że zaczerpniecie inspirację, że ten pomysł się Wam spodoba. No ja jestem bardzo podekscytowana i myślę, że ten właśnie biały, jasny e, korytarz będzie wyglądał naprawdę bardzo, bardzo fajnie. E, I tak, jest ze mną Krzysiek, <laughs> jest operatorem kamery, ale to on będzie to wszystko e, wieszał.
Hej, hej.
No będziemy po prostu wspólnymi siłami, ale wiecie, jak to mężczyzna będzie przybijał, wieszał. Dużo Wam nie chcę zdradzać, dlatego że e, zaraz zobaczycie. E, Jeszcze chciałabym odpowiedzieć na Wasze pytania odnośnie naszego robota sprzątającego. Jest to robot sprzątający Trifo. My jesteśmy bardzo, ale to bardzo z niego zadowoleni. Mopuje, odkurza, szczególnie jak macie duże, puste przestrzenie, to sprawdzi się u Was naprawdę fajnie. Bardzo dużo pytań ostatnio dostajemy, dlatego jeżeli chcecie, napiszcie na dole w komentarzu, czy chcecie oddzielny filmik na temat naszego odkurzacza. Krzysiek powie coś ze swojej strony, ja opowiem coś ze swojej strony, trochę wiadomości technicznych, czy warto, czy jesteśmy zadowoleni i czy tak naprawdę go polecamy. Także na dole w komentarzach, jeżeli chcecie filmik o Trifo, o naszym robocie, hieniu sprzątającym, dajcie znać. A teraz słuchajcie, e, zabieramy się za dekorowanie, za naszą dekorację, za naszą, już zdradzę, grafikę na ścianie. Dobra, już to wszystko sobie tutaj em, postawiliśmy. Krzysiek wyjął em, obrazy i zobaczcie, te dwa największe, te dwie największe ramy pójdą do sypialni. Natomiast cała reszta, słuchajcie, będzie sobie tutaj na tej ścianie ogromnej, białej. Będzie to taka grafika z obrazów, po prostu obrazy. No zresztą zobaczycie krok po kroku, co my tutaj wymyśliliśmy.
Call me in the middle of the night, one ring. I know you're pulling up outside, baby. You've got something on your mind, one thing that lights the fire deep inside me. How many times do I got to tell you this is what you're looking at, but you look straight through me? There's so much me. To me than my body. How many times do I let my guard down, drop it like a dress, and then I lose my dignity? There's so much more to me than yeah. my body. But you only see, and you're only one. When I'm with you, I forget. But you only need, and you only know.
When I'm with you, I forget I am wasted on you. I am wasted on you. I am wasted on you. I need so much more than you can give.
Dobra, słuchajcie, mogę Wam już teraz zdradzić, że nasze plakaty są ze Złote Plakaty. Jeżeli chodzi o Złote Plakaty, no to ja już kiedyś miałam od nich przepiękne plakaty w Brentwood, pamiętam, nad swoim biurkiem z komputerem. Są przepiękne. No i Krzysiek tutaj działa. Pierwszy plakat już gotowy, zobaczcie. I tutaj na tej ścianie będzie magia. E, dobra, kochani, jeżeli chodzi o ten mm, plakat marmurowy, Jezu, piękny jest, co?
Jest najładniejszy.
Wygląda, jakby miał tutaj w ogóle szkło. E, to ten marmur i pod spodem jest jeszcze mm, plakat z napisem Love. To idzie do sypialni, ale to też Wam pokażemy. E, tutaj natomiast e, będzie jeszcze ten listek, te kropelki. No myślę, że będzie naprawdę pięknie. E, nie mogę się doczekać efektów.
Need so much more than you.
Dobra, ja jestem dzisiaj panią sprzątającą, a Krzysiek tutaj po swojemu ogarnia. Krzysiek jak się do czegoś dorwie, to po prostu musi sam zrobić perfekcyjnie. Także ja ogarniam. Krzysiek już tutaj kończy wkładać plakaty w ramy. E, I powiem Wam szczerze, że bardzo ciężko nam dzisiaj było mm, ten film ogarnąć, dlatego że no, położyliśmy już dzieci spać, musieliśmy poczekać, bo inaczej nie było opcji nagrać Wam tego filmu, także dzieci śpią. Mam nadzieję, że się nie pobudzą, jak będziemy tutaj wbijać yy, gwoździe <laughs> w ściany. Tak, kochanie?
Tak jest.
Tak jest.
Będę to robił po cichu.
No. Po cichu będziemy się starać.
I don't know when to quit. One text, are you awake? And I reply,
Najgorsze, słuchajcie, to kiedy trzeba sprawdzić, czy jest równo. <laughs> Wtedy trzeba patrzeć bardzo dobrze, bo później możemy się rozczarować na koniec i może wyjść niespodzianka.
I reply, yeah. How many times do I got to tell you this is what you're looking at, but you look straight through me? There's so much me. How many times do I let my guard down, drop it like a dress, and then I lose my dignity? There's so much more to me than my body. But you only
Tam, ta, da, dam, chwila prawdy.
Masz.
Boże, jak Lili chrapie.
Teraz.
Dobra, teraz sprawdzamy i teraz jest już równo.
Tak, i teraz idzie drugi już.
Idzie drugi.
Teraz tylko...
Na górę.
Czy tak, czy odwrotnie?
A pokaż odwrotnie.
Chyba nie.
Nie, tak, tak jak było wcześniej. O tak. Mhm.
Dobra, i odległość między nimi może być taka, nie?
Chyba tak. Tak. Jest spoko. Jest okej. Dobra. Teraz będzie...
Muszę jeszcze zobaczyć, jak to wygląda.
Dobra, kochani, teraz będzie za chwilkę wieszany jeden z moich ulubionych. Dość duży obraz. Słuchajcie, później też Wam dam kodzik rabatowy na złote plakaty, bo wydaje mi się, że jak wejdziecie na ich stronę, to po prostu przepadniecie. Takie piękności.
See, yeah, but you only see, and you only one. When I'm with you, I forget. But you only need, and you only know. When I'm with you, I forget. I am wasted on you. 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 Hold tight. I'm not winning by the phone tonight.
Kochani, kochani, zobaczcie, za mną już jest e, grafika, jest przepięknie i żałuję, że nie jesteśmy w świetle dziennym, ale na pewno jak będziemy w świetle dziennym, to Wam jeszcze pokażę, jak to wszystko wygląda. Jesteśmy dumni z siebie.
Bardzo.
Super to wyszło, tak jak chcieliśmy, wszystko ładnie sobie rozpracowaliśmy. Krzysiek ma po prostu e, miarkę w oczach, więc wszystko jest pięknie, ładnie, równiutko. E, więc jeżeli nie macie pomysłu na białą, pustą ścianę, czy to w korytarzu, czy to w sypialni, czy w salonie, ja polecam zrobić coś takiego, bo zobaczcie, wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Dobra, kochani, także teraz y, lecimy szybko, przybijemy jeszcze dwa obrazy nad łóżkiem w sypialni, pokażę Wam to. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba. Na hasło boogiesilver mam dla Was rabacik minus dwadzieścia procent na stronce Złote Plakaty, na wszystkie plakaty. Macie do wyboru różne kolory ram, zdecydowaliśmy się na czarne, są jeszcze złote, są jeszcze rose gold, białe, także e, no, minus dwadzieścia procent. Wszystko jeszcze napiszę Wam na dole. E, koniecznie, jeżeli na coś zdecydujecie, dajcie mi znać, co wybraliście. No i idziemy do sypialni.
It's alright. You can go and do who you like.
Dobra, moi drodzy, jak jesteśmy jeszcze w sprawach dekoracji i wiecie, i urządzania, to zamówiłam sobie ostatnio, zrobiłam zakupy na West Wing, zamówiłam tekstylia, zamówiłam też świeczniki, więc nagram Wam już niedługo taki filmik, bo czekam jeszcze na narzutę i na pościel i wtedy nagram Wam taki haul z rzeczami do sypialni. Teraz trzeba tylko sprawdzić, w którym miejscu powiesić obrazy. I moi drodzy, na dniach jeszcze musimy się koniecznie zaopatrzyć w takie reflektorki tutaj, bo jeszcze tego nam brakuje.
It's alright. You can go and do who you like. It's not like you were ever gonna blow my mind. Blow my mind, blow my mind, blow my mind, blow my mind, blow my mind.
Blow my mind, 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 blow my mind. I am wasted on you. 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 How many times do I let my guard down? Dropping like a dress and then I lose my dignity. I am wasted on you.